Siema, z tej strony Waksim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Nubix,
Cześć wam wszystkim.
który ma swój kanał. A zapomniałem dać do opisu jego kanał w poprzednim odcinku, więc po prostu powiem. Koloka się nazywa. Też napiszę w opisie, ale tym razem nie zapomnę. Dobra. Dzisiaj będziemy grać walka z bossem.
No i myślimy, że pokonamy bossa.
No. I zrobimy sobie nową postać, czyli Gale.
Gej.
No, dobra. To start. Liczymy na Pamkę, żeby była w teamie. Dobra, Szelka.
Szelka też jest w tym.
A Boże, to nie ten, dobra, to nie ten tryb, okej, zapomniałem.
Nie.
Dobra, spoko. Na razie to możemy byle kim grać zresztą. No to normalny tryb, znaczy poziom.
Musimy grać. To jest normalne.
Dobra, przyciszę trochę, bo za głośno.
Raz dałem mu za odwrócenie. Ej, Szelka ma
Lagi, lagi, kurde lagi. No ma. Ja też mam Star Power do Shelly.
Ciekawe, którego ma to.
Pewnie plaster.
O Boże, boss.
Ale lagi.
Lagi, lagi.
Lagi, bugi, lagi, bugi.
Aj, no i dobra,
Ta Szelka nie ma dalej ulta.
Czekaj, działko postawię.
Pum. Na ten tryb musimy brać Bula.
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 Piper, Bibi.
Jaka Piper? Jaka Piper?
Piper ma daleko będzie Bibi.
Nie Piper, Pamkę trzeba brać. To ja wezmę Pamkę, ty Bula. I jeszcze... No ja wezmę Pamkę, a ty Bula, okej? Tylko nie padaj, nie padaj Bulem, okej?
Dobra. Wiem. A ty zostałeś pokonany?
No.
Kto cię zabił?
A co cię to?
Boss czy...
Nie.
O, Margareta też strzeli.
Bot.
O Boże!
Jestem.
Panu weźmie to tamten też.
O, już pada. Kurde, ale lagi. Znowu lagi.
No 7%.
4, dawaj go, dobiję go. No łatwo. Szelka dobija. No miała plaster. Miała plaster.
No.
Którego nawet nie użyła.
Dobra, wygraliśmy.
O, akurat, o, stówka dodana już.
Mamy zaliczone. No. Więc świetnie.
Plus 140.
Ja. Też to samo miałem.
Dobra, ja sobie biorę Pamkę.
Ja idę po ból.
Albo jabula wezmę, bo ja bardziej ogarniam Bulem.
No to ja wezmę ból może.
Bo nie.
Piper.
Czekaj, ja ci zaproponuję zadymiarza. Może...
Weź Colta sobie.
Dobra. Colt, Colt, Colt. Jest. Gramy. Gramy. Dobra. Mamy nadzieję, że boss będzie ten sam, nie będzie nam przeszkadzał tak zbytnio.
Będzie trudny, teraz jest trudny.
A no tak, przeszliśmy poziom.
Normalny. <laughs> Mam nadzieję, że ogarniesz trochę Coltem. No dobra, masz 15 rangę, więc raczej ogarniasz.
Ogarniam, ogarniam.
Nubix możliwe, że... Chwila przerwy. Jesteśmy już po przerwie, babcia przyszła z pretensjami jakimiś.
Chyba na mnie. Dobra. Na szczęście na razie bossików nie ma.
Ja go obijam.
O Boże, zginąłem. Ult.
Możliwe, że Nubix dzisiaj wbije 4000 pucharków. Bo mu nie za wiele zostało.
Nie za wiele. Ponad połowę mam 3000.
No to dzisiaj nie wbijesz na odcinku.
Może dzisiaj, jutro albo dzisiaj wbiję.
A! Padam. Padam!
Nie, nie spadam. Ja go obiłem właśnie.
Dobrze, ale ja mówię, że padam.
Wiem.
Dobra! Kurde, padłem.
Ja muszę tutaj coś tam obić, bo mnie nie może trafić.
I Jessie mamy, fajnie.
No. O Boże święty.
Co? Co się stało?
Akuratnie.
<laughs> Czy serio tak źle trafiłeś?
Ja?
No, ultem.
Idealnie wiem.
Nie, w ogóle go nie trafiłeś ultem. No serio. No. Widzowie widzieli. Widzowie,
Napiszcie w komentarzu.
napiszcie w komentarzu, czy Nubix trafił, czy nie. Mi się wydaje właśnie, że nie.
Teraz tak.
Mi chodzi wcześniej, kurde.
Nie dydnąłem.
Nie ty.
Nie dydnąłem, tak mówię.
Mówię, <laughs> nie, ja usłyszałam, że detnąłeś.
No muszę uciekać. Trudno się gra z takim już.
Ta, trudno. Łatwe jest. I tak.
Ale
Tylko jak trafiamy na ogarów jakiś.
ja tam kurde mu to ogarniam.
O nie, źle! Użyłem.
Nawet dobrze.
Źle użyłem ulta.
A no, bo masz tak mało chyba.
Mhm. Miałem mało HP i użyłem ulta przez przypadek. Chodź, pomóż Jessie. Pomóżmy Jessie.
Nie.
Wbiłem mu się na plecy, trochę mu zadałem. Tak z 7 tysięcy, 7-8 tysięcy mu zadałem tak szybciutko.
O, zginę. No. Wyjdźcie, idźcie, idźcie.
Co wyjdźcie, halo.
No.
Słyszałem.
O, teraz uciekaj. Uciekaj ultem, bo... Dobra.
Ja miałem laga teraz.
Też mam takiego laga.
Coś tu. Dobra, jestem już.
Padam.
Respię się, respię się, respię się, respię się.
Dobra, nie padłem. A! Padłem. Uciekaj od niego, uciekaj od niego na maksa. On jeszcze dużo ma HP. Znaczy dobra, mało. Dobra, wbijaj w niego. Dobrze.
Jest! Wygraliśmy. Teraz jaki będzie poziom? Nie pamiętam.
Ekstremalny.
No. I teraz znowu 140.
Nie, ja 40 tylko.
Czy 140? O, jeszcze dzisiaj na odcinku otworzę Megaboxa. Tylko nie będzie widać. Powiem, jak coś trafi. Będę mówił.
Mhm.
Nagramy. Teraz jest poziom. O Boże, chyba
Ekstremalny chyba. Chyba, nie wiem. Nie jestem pewien.
też nie pamiętam. O, znowu Bula mamy w teamie. I tego samego.
Ekspercki jest teraz.
A no właśnie.
Dobra, dwa bóle wjeżdżają na rejon.
O. Ja sobie go biję z daleka.
Ja z bólem wjeżdżamy na niego na pełnej, a ty z daleka. Go walisz. Bo już nie ma 15%.
I tak się coś zadaję mu. Już prawie.
Jeden ból atakuje, dostaje tą tarczę, a ja...
O, a w ogóle Bulom się szybko ładuje ulta. Więc...
Możesz mi nie wchodzić w słowo, gdy ja mówię.
O Boże, Boże.
Halo.
Dobra.
Bo to nie jest nieprzyjemne.
Dobra. Już prawie ma połowę HP z nim. Dobra. Jakoś łatwiej jest niż wcześniej.
O, teraz atakuje i ból go atakuje. Teraz na niego pójdzie ultem, a ja go będę atakował teraz.
O, już ma ponad połowę. Nie.
Dobra, widzowie, już jesteśmy. Teraz siostra przyszła.
Z wypadką jakoś.
Mhm. Tak można powiedzieć.
No, wyzwanie ekspert.
Eksperckie.
I to 10%. O nie, no.
No czemu na mnie idziesz?
A ja nie mogę dogonić tego.
Nie. Przez ścianę go nie zabijesz. Ja z bólem go dobijemy. Spokojnie. Dobra, już ma deda. No i ból jeszcze padł.
Kolejny raz.
Jeszcze ból padł.
No.
Ale dobry teamek.
Mamy kolejny poziom, a ja będę otwierał Megaboxa.
No.
Na koniec odcinka. I teraz ja dostałem 40.
Kolejne 40. Ja też.
Nie 140.
Nie, 140.
No.
Czemu tam nie pokazuje w ogóle, że się dos... Dobra.
Mam Megaboxa.
No teraz
Teraz będzie mistrzowski.
mistrzowski?
Mhm.
Czyli że najlepszy.
Nie, jeszcze później będzie...
Ekstremalny.
Tak.
No.
I później ekstremalny 2, ekstremalny 3, ekstremalny 4 i tak do 17.
No ile?
Chyba. Dobra, ja sobie zmienię postać. Dobra, teraz gramy kim chcemy. Tylko nie Frankiem, pamiętaj.
Dobra.
Dobrze, ja nią gram.
Zgaduję. No.
Nie, nie Piper! Idź z tą Piperką! Idź z tą Piperką. Piperka nie.
Piperka zła.
Tak. Coltem grasz.
No.
Dalej. Ja Bibi. O, i Szelka, dobra. Ciśniemy.
Dobra. Mamy dwie dziewczyny i jednego chłopka.
A ja walnę baseballem. Kijem.
Jest.
Ile on obrywa?
No minuta aż tyle nie oberwę teraz. A dobra, dawaj bańkę na razie. O Boże, dawaj, dawaj, dawaj. Bańkę, jak wejdzie między coś, to bańkę dawaj. Wiem, ja zaraz respię. Dobra, już jestem.
Nie wiem, czemu teraz walnąłem, ale walnąłem. A!
Jest trudnym.
Aj, padłem.
O Boże, ja ginę.
Uciekaj, uciekaj.
Tamten też.
Dobra, uciekaj, nie zwracaj...
Tamten też zaraz padnę.
Nie, jeszcze nie padnie. O, on się jeszcze trzyma. Uciekaj dobrze do góry.
Dobra, jestem tutaj.
Dobra, teraz idź na niego.
Wiem.
Pełna petarda w niego.
Wiem, już prawie się zrespię. Mam go, wiem go.
Szela da... Opa, jak Szela żyje.
O, ładnie się. Haha!
Jak obrywa.
Ale jak oberwał. O Boże.
Chłop nie wie, o co chodzi. Patrz, kolejny.
Ty na raz go zabiłeś.
Pyk, no.
Co? A, kolejny raz na Szelka Master Powera.
Pyk, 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 myk.
O Boże, teraz będzie trudniej. Teraz będzie trudniej.
A, tylko troszeczkę. No nie, no dlaczego? Tu miała bańka, a jego tak obić ładnie.
A, bańka! Dobrze, że nie oberwałem.
Sorry. <laughs>
Nie no, na serio?
No.
O, teraz oberwie.
Padam. Dobra, nie padłem jeszcze. Ale mam loła.
No jeszcze nie oberwałem.
Dostał.
Teraz oberwie. Dobra.
Idź.
To Szelka ma znowu plastra, nie?
Nie. Ma spowolnienie teraz.
O.
Patrz to, patrz, patrz to. Triple kill.
Dobra, dobra, dobra. Dobra jest. Ale czego akurat tu mnie zrespiłeś? Troszkę go tam obiłem. Dobra jest. O Boże.
Nie.
Przegrałem.
Kurde.
Za sekundę bym się zrespił. No niestety.
Ale może będę miał. 10. Jeszcze nie.
Za ile?
Dawaj, da, kolejny mecz. Kolejny meczek.
Tylko nie na walka z bossem.
Walkę z bossem jeszcze.
Dobra.
Nie narzekaj. Proszę grać. Już 14 minut odcinka, jak to szybko leci.
No. Czas spływa, spływa.
He. Czy ucieka?
Musimy go w końcu pokonać. Musimy go w końcu pokonać, bo tak być nie może.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak będzie miał mało HP.
Oj, jak szkody. Będzie widać.
Przegraliśmy niestety.
No, niestety. To teraz zagram kilka rund na zadanie, nie?
Hi. Duo.
Dobra.
Duo.
No, to jeszcze tym zagram panem.
Czym? Tylko nie bo, dobra. A wiesz, że jaka mapa?
O nie!
Krzaki. Szczególnie krzaki.
To na bóla.
Oko cyklonu.
To na bóla.
Oko cyklonu.
No to na bóla.
To nie jest na bóle. Bardziej na Bibi właśnie.
No to właśnie.
Bibi jest kozacka na tej mapie.
Ale on tam jest?
Leosiek i Bibi.
Kim w teamie? A.
Idę ją zabić.
Kim Bibi?
Bawkuję.
Dobra, wow.
Ha!
Brawo. Już taka się zniszczyłem. O, tutaj jest.
Idę na ciebie, bo...
A, ginąłem.
Ginął cię?
Zginąłem.
Ja pierdzielę.
Nie.
Dobra. Czemu wyszedłeś? Dawaj.
Dobra, to ja zagram tym.
Dawaj szybko! Frank.
No, próbuję.
Ciężko będzie. Ja idę od razu do krzaków. Ty się zajmuj skrzyniami, ja idę do krzaków.
Bo tam z krzaków będzie szła mnie bił.
Kurde, Jessie.
Tutaj. O nie, tutaj.
Ale Bibu uderzyłem.
O Boże! Bidą nie poszło. Nie widziałem.
<laughs> Jak ją uderzyłem.
Ja. Jeśli mam. Nie wiem, co jest.
Nie padnę!
O Boże, co to?
<laughs> Padłem. Spadaj! No co ty robisz? Po co ten głupi ult? Ty głąbie!
Miałem zrobić.
Ty głąbie! Mogłeś uciekać po prostu. Jezusie. No i po co wychodzisz?
No to zmienię sobie postać. Zagram sobie, czekaj.
Ty głąbie.
To zagram sobie tym. Ty Leonem.
Ja cię zjem.
No to skoro tak planujesz?
Tym wilkołakiem. No weź, możemy grać.
Tak.
Dobra, chwila przerwy, jak wygramy. Dobra, jest trzecie miejsce. No.
Dobra.
8, nie, jeden mi został do wbicia.
Dobra, gramy ostatnią grę.
Ja. No serio, jeden mi został ten token, żeby mieć nową postać.
Gale'a.
No, Gale'a.
Gramy.
Ja nie mogę.
A, ty będziesz miał No to ty sobie otworzysz Gale'a, ja zagram... Poko?
Tak, tak, poko.
<laughs> Nie.
A jaki próg łapek? Żeby był kolejny odcinek. A i tak będzie, dobra, ale jaki próg?
No przynajmniej, żeby było z 2 subskrypcje i 7 łapek.
Boże, nie mów subskrypcji, po prostu łapki, tyle.
7.
7 weź, nie no, mniej, weź. Z 5 przynajmniej, maksymalnie 5.
Dobra. No to 5. No ja się bawię z tym Frankiem.
Ja zabiłem sobie chłopka.
No pomóż mi z tym panem.
Dobra, idę go z drugiej strony. Prawie cię zabił. <laughs>
Specjalnie sobie ulta załadowałem.
Dobrze.
To jest Karol.
Idę na mida. Wiesz co to mid? Środek.
Tylko to jest bomba jak.
Pomocy! Karol mnie podjechał, ale nie wiedział, że mam ulta i go zabiję teraz. Nie! Padnę! Ja zabiłem go. Ledwo co.
Ty Karol jeden. Czekał na mnie.
Co chcesz od tego Karla?
Nie, mam innego tutaj. Chyba jego.
Karl był z Frankiem, który ma ulta i ma 7 cubów. Widzisz go?
Nie giniesz! Uciekaj, uciekaj, ja padnę, uciekaj ty. Tu uciekaj. Co się stało?
O co chodzi?
Dobra, ważne, że mam nową postać, mam Gale'a. A, <laughs> jestem podjarany, no.
Dobra. Otwieraj to.
A, najpierw muszę odblokować Golda.
Dobra.
Mam Gale'a! Leci!
Uuu.
Gale!
Teraz ja otwieram Megaboxa, powiem, co jest.
Gale! No ja też mam Megaboxa. W ogóle.
5. 294 monety. 11 do Shelly.
Dobra, szybko.
12 do Bulla.
Przeskipuj to, to nie ma sensu.
Bro. Serio.
No dobrze, dobrze, dziękuję.
No i to by było chyba na tyle.
Ale jeszcze ja mam trzy skrzyneczki po kolei. <laughs> Dobra, mała skrzyneczka.
Dobra.
Co wypadnie? Nic. Duża skrzyneczka? Nic. I megabox. Uwaga! 5.
5.
Kurde. A liczyłam na Star Powera.
Do Shelly.
No.
Dobra.
Ale jest Gale. Gale. Jest. Jest Gale. Dobra.
I teraz do
I tym akcentem kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Suba z dzwonem i do następnego. Cześć!
Na razie.